Polacy mordowali jeńców na Monte Cassino. Taki kłamliwy przekaz usłyszeli w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku niemieccy widzowie jednego z kanałów telewizyjnych R F N. Według twórców dokumentu pod tytułem Zbrodnie wojenne, opartego na wynikach pseudoustaleń Komisji Wehrmachtu do spraw zbrodni wojennych działającej jeszcze w czasie wojny, osiemnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku po wejściu polskiego oddziału dowodzonego przez porucznika Gurbiela do ruin klasztoru na Monte Cassino wymordowani zostali bezbronni i ranni jeńcy spadochroniarze. Film wywołał oburzenie wśród byłych polskich żołnierzy, którzy natychmiast odnaleźli przebywającego na emigracji jednego z szesnastu spadochroniarzy, którzy osiemnastego maja zostali porzuceni przez swoich kompanów i zdani na łaskę Polaków. Był nim Robert Frettlor, który w trakcie spotkania z porucznikiem Gurbielem na lotnisku we Frankfurcie zeznał, iż nie tylko Polacy oszczędzili jeńców, ale udzielili im natychmiastowej pomocy, nakarmili i poczęstowali papierosami. Gurbiel i Frettlor zostali przyjaciółmi i spotkali się raz jeszcze we Włoszech podczas czterdziestej piątej rocznicy zdobycia masywu Monte Cassino.